Wybierz sobie najbardziej wygodną pozycję, w jakiej chcesz spędzić najbliższą godzinę. To jest coś, co ja powtarzam jak mantrę i myślę, że coraz mniej z Was uczęszczających na tego rodzaju zajęcia dziwi to, że ja ją powtarzam. Nawet jeżeli przecież wiemy, że o to chodzi w tym procesie. Ale neuroświadomość jest procesem, którego głównym zadaniem jest generować zmiany poprzez przyjemność tam, gdzie to jest tylko możliwe. Czyli nie przeszkadzać sobie w procesie, nie komplikować, nie dolewać oliwy do ognia cierpienia, które już istnieje, albo nawet powodować, że wszędzie tam, gdzie jest zbędne, będzie mniejsze. Nie mówimy o sytuacjach, w których staramy się naprawiać rzeczywistość pod nasze oczekiwania. To jest też chyba dosyć znamienne, co różni pracę neuroświadomą od myślenia stricte życzeniowego, czyli stricte pozytywnego. Dlatego, że tam, gdzie próbujemy zmieniać świat pod nasze oczekiwania, paradoksalnie nie do końca robimy sobie dobrze. Dlatego, że proces, któremu poddajemy się w tej pracy, a raczej który generujemy i którym się posługujemy w tej pracy, nie jest procesem kształtowania rzeczywistości pod nasze życzenia. Jest procesem, który toruje drogę do możliwości spełniania naszych życzeń, ponieważ spełnianie naszych życzeń jako element naszej równowagi pomiędzy sukcesem a szczęściem jest również potrzebny. Mówiąc to wszystko, co teraz mówię, zachęcam Cię również do tego, żebyś już teraz przyjął pozycję tak wygodną, jak to tylko możliwe, najchętniej i najbardziej rekomendowaną pozycją jest pozycja leżąca. Leżąca, podparta, wsparta, otulona. A więc starajmy się unikać pozycji, w których będzie nas coś ugniatało, a my będziemy ćwiczyć naszą cierpliwość. Starajmy się unikać pozycji, w których będzie nam zimno, bo będziemy ćwiczyć naszą wytrwałość i hartować nasz umysł.
Starajmy się unikać pozycji, w których będzie napieprzać nas jedna albo druga część ciała, ponieważ uparliśmy się, że będzie ona symetryczna i poprawna ze względu na taką czy inną sztukę. Oficjalnie udzielam Wam zwolnienia z WF-u i możemy wziąć udział w wydarzeniu, w którym tak jak się położysz i jak będziesz zmieniać te pozycje w ciągu dzisiejszych zajęć, najważniejszym kierunkiem i sensem tej zmiany i tego rodzaju ułożenia ciebie będzie twój komfort. Dlatego, że rezultatem następnym będzie również przyjemność. Rezultatem jeszcze następnym głęboki dialog lub komunikacja z umysłem nieświadomym i z ciałem, który jest praktycznie tym samym, i zmiana, która nie dokonuje się poprzez dyskursywną wiwisekcję na umyśle i wywlekanie na wierzch do światła dziennego rzeczy, które chcą pozostać uszanowane w tajemnicy, lecz wysłuchanie tego właśnie, co powoduje, że pewne rzeczy zostawiamy bez interwencji, a jedynie sygnalizujemy tym wszystkim naszym rzekomo niewspierającym i rzekomo przeszkadzającym wewnętrznym strategiom, że chcemy dziś zrozumieć, albo raczej zaoferować im obecność, taką bezwarunkową obecność, jaką tak naprawdę zawsze chcieliśmy sami otrzymać. A komu my tę obecność ofiarujemy, możemy ofiarować, jeśli nie naszym najlepszym przyjaciołom, którzy chronili nas przez całe nasze życie.